Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak dać nowe życie wypisanym promarkerom. No więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Mam tu takie trzy promarkery, które już są całkiem wypisane. No i no, wydaje się, że są do wyrzucenia. A no, nie, nie poszło na nie mało pieniędzy, no więc co zrobić, żeby zaczęły znowu pisać? Pokażę Wam na razie, jak piszą. Zielony pisze tak. Ale już z drugą stroną nie jest tak dobrze. Chociaż ten jest i tak taki, który no lepiej pisze dość. W porównaniu z żółtym i z brązowym. Dobra, teraz żółty. No, żółty to już całkiem słabo pisze. I brązowy. No więc jak widać, nie da się nimi nic pomalować, narysować, ani nic z nimi zrobić. No i ja dzisiaj Wam pokażę, jak je naprawić. No więc będziemy potrzebować spirytusu, strzykawki, no i do tej strzykawki taką małą igiełkę, żeby po prostu lepiej się jakby wstrzykiwało do tego promarkera. No i y, kombinerki, ale kombinerki nie są Wam jakoś y, bardzo potrzebne, bo Wam pokażę y, też sposób bez kombinerek. Y, Okej, no więc weźmy sobie pierwszego promarkera, może żółty. Ym, I pokażę Wam, jak wyjąć tą końcówkę od promarkera, bo trzeba ją wyjąć. Ym, dobra, więc ym, bierzemy sobie kombinerki i y, papier. Zginamy sobie, y, składamy raczej sobie ten papier. O, w ten sposób. Nakładamy sobie na kombinerki. O, jakoś tak. I y, bierzemy sobie nasz promarker i wkładamy skówkę tam y, w te jakby kombinerki. I wyciągamy. Ale chyba sobie zmienię ręce. <laughs> Zmienię sobie ręce, bo y, niewygodnie mi było. Tak? Dobra. No i mamy wyjęte, wyjętą tą końcówkę. Ym, Okej. No i odkładamy sobie ją gdzieś. <laughs> I bierzemy sobie teraz y, strzykawkę ym, i spirytus. Odkręcamy.
No i musimy yy, trochę tego spirytusu nalać do strzykawki. A raczej wcisnąć. <laughs> I musi być to, o Jezu, <laughs> za dużo mi się nabrało, jeden mililitr. Trochę sobie wypuszczę tego. O nie, nachlepałam sobie trochę, ale to nic. Dobra, jest jeden mililitr. Zakręcamy. I nakładamy tą yy, igłę. Okej. Tylko może trochę mocniej ją włożę. Dobra. No i teraz bierzemy sobie nasz promarker i yy, wstrzykujemy do środka yy, no ten yy, spirytus. I musimy robić to powoli, żeby yy, no jakoś nie wyprysnęło nam się. Dobra, już jest wlane. Teraz wkładamy sobie tą yy, końcówkę, zatykamy i odkładamy sobie gdzieś tak, żeby było tą końcówką yy, grubą do góry. Dobra, no i ja teraz zrobię, yy, na, naleję spirytusu do tych pozostałych dwóch markerów. A, i jeszcze Wam pokażę ten drugi sposób, w którym nie musimy używać kombinerek. Ym, no i po prostu chwytamy sobie w ręce yy, tą końcówkę, tylko nie wiem, czy mi się teraz uda, bo jakoś to jest śliska, nie wiem dlaczego. O, i wyciągamy. No więc no nie ma w tym żadnej finezji ani nic. No. I robimy to samo, co z tamtym promarkerem. Dobra, teraz już mamy skończone wszystkie trzy markery. Yy, I musimy odczekać teraz pięć minut, yy, aż się, no, <laughs> aż się zrobi ten efekt, który chcemy jakby. No to dobra, to do zobaczenia za pięć minut. Dobra, no już jestem po pięciu minutach. No i możemy teraz sprawdzić, czy promarkery lepiej piszą. Najpierw sprawdzimy żółty.
Muszę Wam powiedzieć, że ja też pierwszy raz próbuję, czy ten sposób w ogóle działa. Dobra. O! No i jak widać, różnica jest <laughs> naprawdę bardzo duża, więc opłaca się. Jeszcze zobaczymy, czy z drugiej strony y, też tusz się poprawił. No i jak widać, <laughs> różnica jest bardzo duża. Dobra, sprawdźmy teraz brązowy. No to teraz to są takie bardzo wyraziste te kolory i w ogóle. No, tutaj akurat ta strona nie pisze, no ale i tak jest lepiej niż było. Pewnie gdyby y, się więcej odczekało, to y, by był lepszy efekt. No ale i tak jest nawet dobrze. No i zielony. No <laughs> zielony to ja myślałam, że on tu dobrze pisał, a tutaj po prostu... No i druga strona też super pisze. No więc to by było już na tyle. Jeżeli spodobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i komentarz, jeżeli Wam się spodobało. Pa!